Okej, nie zamierzam uwolnić gilotyny. Aczkolwiek ta gra normalnie chce, żebym to zrobił. Chyba z boku mi tutaj jeszcze ktoś strzela, coś mi się tak wydaje. Dlaczego nie mogę otworzyć tych drzwi, no? O cholera. Nie to! Cały czas ktoś tu obrywa, słyszę. I właśnie ktoś tutaj pięknie zginął. Kolejne leczenie. Nie, no w sumie jest tutaj sporo tego leczenia w tym poziomie na razie. Nie narzekam na to akurat. O kurcze! O kurcze! I nie zniszczyłem tego. A gdzie to jest? Gdzieś tutaj broń była wcześniej. Chyba mi się wydaje. A tutaj co jest? Nie, było wcześniej, jeszcze wcześniej. Tutaj była. Dobra. Po raz pierwszy widzę taki rodzaj... O, przepraszam za słownictwo, w ogóle nie mogę się wysłowić. Co to jest? Okej, zostało zniszczone przynajmniej. Może być zniszczone, więc nie najgorzej. Dobra. Jeszcze więcej strażników. O! Może by się tak ustawili w jednym miejscu. Albo coś w tym stylu. A miałem kamizelkę kuloodporną, to zapomniałem o tym w ogóle. A tu jest skurczybyk. Raz, raz, dwa, trzy. Okej. Jeszcze jeden. Nie zauważyłem go. Okej. Dobra, ten fragment jest prosty. Tylko... A, drop it. Fajnie, że wlazłem w kolesia. Dobra, chyba trzeba będzie użyć trochę tego leczenia tutaj. O nie! I coś takiego mnie zabiło po raz pierwszy w historii. Dobra, i tak było kiepsko mi poszło, więc może nawet dobrze. Poczekam, aż zostaną zmiażdżeni. Bo oni nie rozbijają szyb, jak się okazuje. Można sobie popatrzeć na ich śmierć. O nie, wlazłem w szybę i mi się rozbiła chyba. Bo biegam. Jak się nie biegnie, to chyba się nie rozbije szyba, ale nie jestem pewien. Dobra, nieważne. Tak obstawiam przynajmniej, że tak jest. Nie wiem. Dobra. Tu jest coś takiego dziwnego. To się załatwi dwoma strzałami? Się załatwiło, czy jeszcze żyje? Damn it. W sensie, że jeszcze nie zostało zniszczone. To się wracam po bazukę. Bo zapewne nie da się tego zniszczyć inaczej niż rakietami.
Nie wiem, który to jest poziom. Trzeci chyba? O, extra life. Okej, to było proste. I teraz jeszcze raz. Poczekam tutaj. Albo tak bardziej z boku będę. Asekuracyjnie. Dobra. Idzie gruby. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No! To mi wyszło tym razem. Jeszcze jakiś? Mhm. Czarny. Tylko gdzie jest? Tu jest. A tu coś będzie? Maszyneria. I kilka bonusów. Dobra. Nareszcie jakiś postęp. Drzwi nas... O kurde, i wyjście, co ciekawe. Raz, dwa, trzy. Pięknie. Ja oczywiście nie pogardzę. Nie będę odkrywał reszty. Szkoda, że nie pokazuję, ile procent przeciwników zabiłem. To by pokazało, jak dużo ominąłem. 5, ale no w sumie sekretne ściany też trochę o tym mówią, ale w sumie nie badam. 5 na 24, no to w sumie i tak nieźle. Democratic bonus 1. I dead in 5 seconds. Aaaa! I chyba będę musiał przechodzić poziom wcześniej niż od początku. Nie od początku, tylko... O, po raz pierwszy chyba straciłem życie normalnie. Właśnie tak mi się coś wydawało, że dead in 5 seconds coś mi tutaj będzie ściana. Jest tam mi karabina. Oj. I muszę z pistoletem. Ten też mi zostawił karabina, kurde. Więc ma tutaj tylko bazukę zaraz. Nieważne, dam radę. O nie. Nie trafiłem na dodatek. Dobra, dawać mi tutaj karabinki. Na przykład w beczce może być karabinek. Tu jest misa. Yeah! Pozytywnie. Teraz sobie nagram. W sumie nie nagrałem, więc fajnie, że jak tradycja każe na początku każdego poziomu. Okej. Dobra, eksploracja. Robot! No, wybuch mnie zranił, wiedziałem, że tak będzie. To będzie wiele robotów, tak myślałem. Coś mi się tak dawało, że będą tak krążyć tutaj. Patrolować. Oraz bazuki. I klucz. No, coś tu jest? Nic ciekawego, dobra. O kurde, tu się nie da przejść. Zaraz, zaraz, jak to? Muszę przepchać którymś z kolumn. Dobra.
Faktycznie, to nie rani, to dziwne. Może czy normalnie rani? Zawsze mi się wydawało, że to powinno uszkadzać gracza. Nie wiem, czy mam zaryzykować? Nie, nie będę. Oj! O kurde, to była porażka. Mogłem zostać zmiażdżony, spalony jednocześnie. To są drzwi. A, wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. A zrobiłem sobie taką ciszę specjalnie. Dla odmiany. I jedzenie. Tak, tutaj będzie coś ala pełno robotów. Jeździ sobie. Słyszę je. Gdzieś tu będzie. Jest. Dzień dobry. Dobra. Jeszcze jeden gdzieś tutaj. Tu jest. Z której strony? Z tej. Czystej. Czystej. No kurde, gdzie on jest? Słyszę go wyraźnie. Aaaa, jakie duże! Co to jest? Raz, dwa. Jeszcze rakietami wszystkim. Tego to ja nie pamiętam. To normalnie robot olbrzym, kurde, jaki. Raz, dwa. Czy to... Może to nie da się tego zniszczyć, tak mi się wydaje. Coś... Takie mam przeczucie, że to jest niezniszczalne. Niestety. Po prostu trzeba to ominąć. Ewentualnie wpakować mnóstwo rakiet. A tutaj gdzieś pewnie jest jeszcze jedzenie, albo nie? Zużyłem wszystko? Dziwne dźwięki słyszę. Niepokojące. Momencik. Rozejrzę się jeszcze. Tędy mogę iść, gdzieś tam nie byłem. Tu gdzieś nie byłem. Tu jest jedzenie, właśnie. Dobra. Tutaj też nie byłem chyba w takim razie. Ano. Tutaj jest cicho, nie ma robotów. Za cicho jest, zaraz słychać. I znowu ten duży. O, ty skurczybyku. On sobie tak jeżdżą po tym poziomie. No to nie fajnie, muszę wam przyznać. Nie lubię czegoś takiego. Tędy.
Okej, bonusy sobie pozbierałem, fajnie. Ale możemy tak wrócić na tory i dążyć do końca tego poziomu. O kurde, jak głośno jest, rany boskie, tutaj gdzieś jest. Za tą ścianą. I jeszcze tam jest za ten drugi, dlatego tak głośno słychać. Poczekam, aż przejedzie. Okej, jedź, jedź, jedź. Nie widzi mnie, bo jestem za nim. Niech to szlag zauważył mnie. Okej. Pojedzie dalej. To ja spadam stąd. Okej, udało się. A to tylko extra life jest. Ja myślałem, że to trzeba przejść, ale bez sensu. Ale fart, że mnie nie zauważył. Przejechał sobie. O kurde, tutaj jest. Ale na szczęście dalej jedzie. A ja spadam. Nie, tędy. Uff. Dobra. To mam z głowy. Także tu nic nie ma, kurde, nic takiego potrzebnego. Mogę się wracać do tego głupiego labiryntu. Ale beznadzieja. Gdzie było wyjście? Prosto i tutaj. Dobra. Także muszę iść w tamto miejsce takie, gdzie fireball mi strzela w drzwi. Także dobra. Przerwa. Kolejna. Ileż to już odcinków tego nagrałem. Rany. Cześć.